Hej, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z przepisami na zdrowe, zimowe śniadanie, na słodko i na słono. Jeśli chcecie zobaczyć jeszcze inne moje przepisy, to zapraszam Was na mojego Instagrama oraz TikToka. Także mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba i zostawicie dużo łapek w górę, a ja życzę Wam miłego oglądania. Na początku chciałabym Wam pokazać przepis na cynamonowo-jabłkowy budyń owsiany. Na początku do blendera wsypuję sześć łyżek płatków owsianych i rozdrabniam je na mąkę. Oczywiście jeśli macie mąkę owsianą, to możecie pominąć ten krok.
Can I take you there? Back to when we felt like this was forever. Can I take you there?
Do miski wrzucam jedno jabłko i blenduję je na mus. Teraz do rondelka wsypuję moje rozdrobnione płatki owsiane, zblendowane jabłko i dodaję szklankę mleka.
Always falling for the wrong guys. They keep telling me it's alright. How could I be so blind? I've been searching for this all my life.
Do szklanki nalałam sto dwadzieścia pięć mililitrów mleka, dodałam dwie łyżeczki budyniu waniliowego
Sparks my life. Can I take you there? Like it was the first time, do you remember?
i dwie łyżeczki syropu klonowego. Jeśli nie macie syropu klonowego, to możecie dodać cukier lub miód. Kiedy moja owsianka zacznie się gotować, to dodaję budyń, cynamon i mieszam. Kiedy budyń owsiany zgęstnieje, przelewam do miseczki i ozdabiam.
Can I take you there? Can I take you there? Can I take you there?
Teraz pora na śniadanie na słono, więc pokażę Wam przepis na omlet. Na początku oddzielam białko od żółtka. Białko przelewam do miski, ubijam i stopniowo dodaję sól i żółtka. Następnie dodaję dwie łyżki mąki, pół łyżeczki proszku do pieczenia, paprykę ostrą, pieprz i ostrożnie mieszam. Przelewam do tortownicy. Teraz dodaję pomidorki koktajlowe i szczypiorek. Wkładam do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni i piekę przez dziesięć minut.
Teraz pokażę Wam przepis na naleśnika, ale nie takiego zwykłego. Na początku do blendera wrzucam dwa jajka, dodaję pół szklanki mleka, trzy łyżki mąki i blenduję. Jeśli masa będzie zbyt płynna, to możecie dodać jeszcze trochę mąki. Teraz patelnię smaruję masłem, kładę kromkę chleba tostowego i nalewam moje ciasto. Mój naleśnik się już usmażył, przełożyłam go na talerz.
I can't get you out of my mind.
Odkroiłam dwa brzegi i teraz układam sobie ser, sałatę i pomidora.
All night. I've been searching for this all my life. You're just my type. I've been looking for a boy who can treat me right.
Składam i gotowe.
With those eyes so bright.
Teraz pora na ostatni i chyba najłatwiejszy przepis, czyli zdrowe lody bananowe z musli. Na początku do blendera dodaję jednego dobrze zamrożonego banana, łyżkę jogurtu naturalnego i blenduję.
This was forever. Can I take you there? Like it was the first time. Do you remember? Can I take you there?
Przekładam do szklanki, dodaję musli, ozdabiam i gotowe. A to już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, no i do zobaczenia w kolejnym filmiku.
Always falling for the wrong guys. They keep telling me it's all.